Bałem się tego, że będzie niebezpiecznie, żeby nie mówić na głos pewnych rzeczy, nie pokazywać, czy nie wyciągać kamerę. Zapytałem się, skąd jestem, mówię, że z Polski. No to złapała się za głowę. Byłem bardzo wystraszony, nie mówić na głos, szeptem. No, można było znaleźć miejscowości, gdzie nie było wody, gdzie były zaniki prądu, yy, gdzie życie wyglądało zupełnie inaczej. Dookoła tu wszędzie jest policja, wojsko, co się dowiedziałem, no wszędzie kamery, mają ten system rozpoznawania twarzy. Największy dreszczyk emocji był na lotnisku, wiesz, jak przyleciałem tutaj, yy, wysiadłem z samolotu, poszedłem do odprawy, zatrzymali mój paszport i proszę czekać.
Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Rosja jest oczywiście obecnie krajem wrogim Polsce, no ale wrogim politycznie. Z Polski bezpośrednio samolotem dostać się do Rosji nie da, no ale są oczywiście takie możliwości. Nawet dla Polaków te podróże zablokowane nie zostały. Dzisiejszym naszym gościem będzie podróżnik z kanału Kamil In Travel, Kamil Cichocki, który właśnie tam się udał po to, żeby zrelacjonować, jak tam jest naprawdę. Czy to, co u nas mówią, rzeczywiście ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Szanowni Państwo, zapraszam na dzisiejszy wywiad. Jesteś w Moskwie teraz. Generalnie zajmujesz się em, tematyką podróżniczą i podróżujesz po różnych krajach. No teraz jesteś akurat e, w Rosji. Dlaczego taki kierunek?
E, tak, dokładnie. Dzień dobry. Witaj Maćku, dzień dobry Państwu. E, tak, no konkretnie znajduję się w Moskwie na Placu Czerwonym, no bliżej już chyba centrum samego się nie da, bo tutaj jest Kreml, za mną Sobór e, Basylewa, także samo centrum e, Moskwy. Ja mu nawet mogę pokazać, spora ilość turystów tutaj chodzi. E, turystów co prawda nie z krajów zachodnich czy z Ameryki, no przede wszystkim są to turyści e, z krajów azjatyckich, no bo oni tutaj mają bardzo łatwy wjazd. A czemu tutaj przyjechałem? No dokładnie tak jak zaznaczyłeś, ja jestem e, podróżnikiem, prowadzę kanał podróżniczy i moim w zasadzie marzeniem zawsze było przyjechać, no, zobaczyć tą Rosję. No, w zasadzie wiele osób o tym marzy, żeby zobaczyć, zobaczyć te, te miasta, tą Syberię, przejechać się tą koleją transsyberyjską. W żaden sposób tutaj, wiesz, nie wchodzę w jakieś relacje polityczne, czy, czy, czy nie rozmawiam o pewnych kwestiach z ludźmi, po prostu to jest moje życie, to jest to, co robię, podróżuję i to mnie interesuje, jak wygląda tu życie, jak wygląda ten kraj, natura, miasto. Tak mógłbym to określić.
No mimo tego i tak, e, że jesteś tam w celach turystycznych, to spotkałeś się z no, nieprzychylnymi komentarzami z samego faktu, że chcesz zrelacjonować to, w jaki sposób wygląda teraz życie e, w Rosji. E, jak ty to odbierasz?
Tak, Maćku, tylko tutaj muszę zaznaczyć z niechylnymi, nieprzychylnymi komentarzami, ale tylko z jednej ze stron. To, co to mnie bardzo akurat zadziwiło, ponieważ faktycznie jak przyjechałem, napisała do mnie ogromna ilość Ludzi, zarówno ze strony rosyjskiej, jak i ze strony polskiej. Ze strony rosyjskiej komentarze, które dostałem, mnóstwo komentarzy, wiadomości na zasadzie witaj kraj, w kraju, czy potrzebujesz pomocy, wysyłają mi ludzie jakieś, nie wiem, polecajki. Akurat obok mnie grupa podeszła, bo rozłożyłem się na takim pomniczku, więc oglądają tutaj też, też sobie mnóstwo komentarzy, że, że czy, czy potrzebuję pomocy, że mi coś pokażą, że mi gdzieś zabiorą, to na kawę, do domu zapraszają. Wczoraj u jednego z Rosjan byłem w domu, po prostu nagrać, zobaczyć jak, jak, jak wygląda tutaj u, u nich życie. No i chodząc po, po ulicach, ani razu w zasadzie nikt do mnie, nie wiem, nawet nie popatrzył się na mnie źle, negatywnie, żeby ktoś, no każdy z uśmiechem i też tego bardzo się obawiałem podróżując tutaj, no bo wiadomo jaki jest przekaz, wiadomo jest też duży strach w Polsce, no bałem się tutaj lecąc, trzeba wizę, leciałem nie przez Europę, tylko przez Stambuł, dostać się jest tutaj ciężko. Zastanawiałem się mocno, jak to będzie. Na początku byłem bardzo wystraszony, nie mówić na głos, szeptem, no teraz w zasadzie wszędzie też spotkałem tutaj Polaków na miejscu, którzy mieszkają, wszędzie mówimy po polsku, głośno, śmiejemy się, ludzie się do nas uśmiechają. Nigdzie nie spotkałem żadnej negatywnej narracji. Natomiast ta ilość komentarzy i odpowiedzi, którą mówisz, którą dostałem negatywną, no to właśnie niestety ze strony naszej, naszej polskiej. Tutaj dostałem bardzo dużo nieprzychylnych komentarzy, dużo prywatnych wiadomości. Tak to wygląda.
No bo właśnie trzeba trochę oddzielać życie osobiste zwykłych ludzi od polityki, bo to jest tak samo, jakby o tobie mieli mieć od razu wrażenie, że jak jesteś Polakiem, no to na pewno popierasz czy to Kaczyńskiego, czy to Tuska, a niekoniecznie. No, ludzie w Rosji też niekoniecznie popierają działania Putina. E, rozmawiałeś też z...
Dokładnie. Dokładnie właśnie też tak, Maćku, uważam. Uważam, że politykę należy zostawiać ludziom, którzy się zajmują polityką. Ty też się zajmujesz polityką, więc ty na takie tematy możesz bardziej się wypowiedzieć. Inni politycy. Ja nie jestem politykiem, nie znam się na tym. Mnie po prostu interesuje życie, ludzie yy, i też w jaki sposób oni do mnie podchodzą, a widzę, że jestem bardzo ciepło odbierany, yy, przychylnie, z czego jestem oczywiście mocno yy, zaszokowany, ale, ale pozytywnie.
No właśnie miałeś okazję rozmawiać z Rosjanami. Co oni w ogóle e, sądzą o Polakach? Co, jak reagowali na to, że mówisz po polsku? No bo w Polsce jednak jest taka narracja skrajnie antyrosyjska. E, jak to tam wygląda? Czy oni w ogóle, czy na nich wpływa, wpływa taka e, nagonka antypolska?
Wiesz, ja mam dość mocne takie wrażenie, że wielu z tych z młodego pokolenia to w zasadzie chyba nawet się tu za bardzo nie interesuje tą polityką. Większość z młodych ludzi, z tego co tak rozmawiam, nawet nie ogląda telewizji. Wiedzą, że telewizja to jest po prostu pranie mózgu i nawet nie włączają tej telewizji.
No niektórzy, jak pytałem się, co sądzą o Polsce, tak się zastanawiali. Niektórzy nawet między sobą pytali, a gdzie to? No ktoś tam skojarzył Lewandowski, tu Kubica, jakieś takie, wiesz, słynne nazwiska Polaków. No, że piękny kraj w Europie, o, że lubią. Jeżeli pytałem osoby starszego pokolenia, no to wiele osób okazało się, że było. To mi nagle jakieś cukierki dawali, miasta mówili, w których byli, które odwiedzili. Wczoraj spotkałem w metro taką starszą panią, zapytała się, no bardzo taka krótka narracja się wywiązała, bo nie miała okularów i pytała się, na jaką stację jedziemy. Starałem się jej wytłumaczyć moim łamanym <laughs> rosyjskim. No i zapytała się, skąd jestem, mówię, że z Polski. No to złapała się za głowę, ale z uśmiechem na twarzy. Ojej, a jak się tu dostałeś? Co cię tu skłoniło? No bo w tym momencie jest taka narracja w Europie, żeby tu nie przyjeżdżać, że ona pamięta, bo była w Polsce, była na Słowacji, na Czechach, ma dużo przyjaciół, wyciągnęła cukierki, zapytała się, czy potrzebuje jakiejś pomocy, czy potrzebuje pieniędzy, że ma duży dom w ogóle, jakby potrzebował noclegu. Także no bardzo, bardzo pozytywnie. I też przede wszystkim yy, bałem się tego, że będzie niebezpiecznie, żeby nie mówić na głos pewnych rzeczy, nie pokazywać, czy nie wyciągać kamerę. Dookoła tu wszędzie jest policja, wojsko, w zasadzie w każdym języku, po polsku też można chodzić, krzyczeć, na nikim to nie robi wrażenia, jest, jest, jest bardzo bezpiecznie, tym bardziej, że Moskwa jest krajem, który jest, co się dowiedziałem, no wszędzie kamery, mają ten system rozpoznawania twarzy, więc no, Inter, tak, tak, tak interaktywnie czuwają tutaj nad bezpieczeństwem. No i powiem ci, druga, trzecia w nocy, chodząc samemu, jak mi się załącza taka szwendaczka, no lubię akurat dużo, <laughs> dużo na nogach chodzić, nocami też sobie zwiedzam, jest naprawdę na maksa bezpiecznie.
So I get a question. What do you think about Polish people, like like Poland country?
I love Poland country. I think that it's really interesting.
Sorry?
I think that it's really interesting. I love Polish.
Uh, and about Polish people, what do you think?
I don't know nothing about Polish people, but I think that's really good people. I love them.
All right. And you?
I, I love Polish people. Uh, I know some famous Polish people like Robert Lewandowski and Wojciech Szczęsny. I love football and I love Poland.
All right, awesome. Thank
A jak oceniasz um, kryzys w Rosji? Bo no, to takie informacje, jakie do nas docierają, no to to, że oczywiście sankcje działają, że w Rosji jest coraz drożej, ludzi nie stać na nic. Czy podobne wrażenie odniosłeś i, i e, czy może rozmawiałeś o tym z Rosjanami?
Tak, rozmawiałem i jakby wiesz, ja na razie jestem tylko w Moskwie, nie byłem dalej. Jutro jadę do Kazania, potem do Petersburga. E, chciałem robić kolej transsyberyjską, ale jest już za zimno, zostawiam to całkowicie na przyszły rok. E, Ale rozmawiałem też dużo z nimi, no i mówią, że tak, w momencie, kiedy cała sytuacja się zaczęła, rubel bardzo spadł, Ale to było chwilowe, potem został z powrotem podniesiony i jest okej. No Moskwa to wiadomo, Moskwa to zupełnie raczej coś innego niż, niż ta prawdziwa Rosja. Ci, co żyją w Moskwie, no to chyba ich na wszystko stać, ale ja porównuję, na przykład, ja mogę porównywać jako Polak do Polski, to uważam, że jest tu tanio, jest naprawdę tanio. Takie ceny, nie wiem, dziesięć jajek w sklepie to jest dwa złote. Eee, Obiad w restauracji, gdziekolwiek by się nie poszło, trzy cztery euro, więc to są naprawdę niskie ceny. Paliwo dwa pięćdziesiąt, więc jest tutaj, na, na, jak jeżeli na nasze kieszeni, jest, jest naprawdę tanio, naprawdę tanio. Jedzenie jest bardzo dobre. A co do kryzysu ekonomicznego, nie, nie bardzo wiem, jak do tego się odnieść, bo tak mówię, wcześniej mnie, wcześniej mnie tu, mnie tu nie było, natomiast wydaje się jakby ten kierunek bardzo, bardzo przystępny do, do zwiedzania. Bilety lotnicze z miasta do miasta to sto pięćdziesiąt dwieście złotych, podobne ceny za kolej. No i też wczoraj na przykład wyjechałem troszkę na obrzeża Moskwy, poza miasto, zobaczyć, wiesz, jak żyją te w tych biedniejszych rejonach. No nie znalazłem czegoś takiego, jak, jaki to przekaz sprzed pięćdziesięciu lat, żeby, wiesz, nie było kanalizacji, żeby nie było prądu. Raczej są to bloki takie, no, betonowa płyta, wiadomo, yy, podobne jak w Polsce. Standard bardzo podobny. W niektórych mieszkaniach po prostu tak umeblowania dwadzieścia lat do tyłu. Nie widzę tu jakiejś wielkiej różnicy, szczerze mówiąc.
A gdzie jeszcze plan?
I zupełnie inny przekaz i inny odbiór tego, co jest, o, to, to co się mówi, jakie mity krążą.
So my, my question is, what do you know about the Poland country?
Uh, which country?
Poland.
Poland. А, это про Польшу, да. Uh, yeah, we know about Poland that it's near the Russia, yeah? Uh, n- near the Belarus. I think it's a great country.
Yeah. Wh- what do you think about Poland?
Что мы думаем насчет Поли? Давай, ты же учишь английский. Uh, I think uh, Poland uh, looks uh, looks like Russia. Uh, maybe more, more, more clean than Russia. Yeah.
<laughs> All right.
A właśnie, czy miałeś w ogóle okazję porozmawiać, no może już nie jakoś politycznie, ale w ogóle co sądzą o tej wojnie na Ukrainie, czy, czy, czy obawiają się, czy obawiają się, że NATO ich zaatakuje, no bo to raczej u nich jest odwrotna narracja, czy to raczej są takie tematy, na które oni, no nie wiem, wolą się nie wypowiadać do kamery?
Mhm. Wiesz co, ja przede wszystkim też tych tematów nie poruszałem. Mam złotą zasadę, jestem podróżnikiem i podróżuję, więc to jest moje życie. Nie poruszam tematów politycznych o wojnie.
Po co też szukać guza? No to można wiadomo natrafić na osobę, która jest po jednej bądź po drugiej stronie, od słowa do słowa coś się wywiąże. Jestem w innym kraju, nie, nie, nie szukam przygód, nie rozmawiam o tematach politycznych, interesują mnie tu kompletnie inne rzeczy, więc jakby w te, w te tematy po prostu nie wchodzę.
Okej, a jakie masz jeszcze plany? Gdzie planujesz e, się wybrać? Możliwe, że widzowie też będą mieli jakieś pytania odnośnie konkretnych e, lokalizacji, miejscowości, więc moglibyśmy się wtedy ponownie połączyć. E, jaki jest twój właśnie plan podróży?
Jasne. Jutro wieczorkiem właśnie będę jechał do Kazania, miasto w Tatarstanie, trzynaście godzin pociągiem. No i wziąłem ten, ten, ten pociąg sobie na noc z kuszetką, więc będzie spane trzynaście godzin, wyśpię się, zostanę tam dwa dni. Tutaj w Moskwie spotkałem się z taką dziewczyną, Julką, która mieszka tutaj na co dzień. Bardzo mocno mi Moskwę pokazała, po całe miasto, za co jestem mega wdzięczny. Tam też zgadałem się z jedną Polką w Kazaniu, okazuje się, też Polacy żyją. Też mi pokażą część miasta, jak to wszystko wygląda. To, to jest super sprawa właśnie móc mieć kogoś takiego, czy bliskiego, czy znajomych, czy przyjaciół, którzy gdzieś mieszkają, bo zawsze te smaczki, te, no więcej się zobaczy niż samemu na własną rękę by się, by się to oglądało, a, a też staram się taką narrację na tych filmach budować jednak przyjazną dla tych widzów. W Kazaniu zostanę dwa dni, no i potem biorę samolot, dwie godzinki do Sankt Petersburga. No ponoć przepiękny, ponoć piękniejszy niż Moskwa, co na razie ciężko mi sobie wyobrazić, bo powiem szczerze, Moskwa zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Przepiękna, bardzo czyste miasto jest. No powiem ci, po ulicach chodzisz, naprawdę ciężko jest znaleźć jakieś śmieci, a koszy nie ma <laughs> na ulicach. E, ogromne, ogromne. Trzy razy większe jak Nowy Jork, więc, więc miasto jest naprawdę bardzo rozległe. Sieć metro, no to po prostu pajęczyna. <laughs> No i te stacje też przepiękne. No, stacje metro, które tworzą tutaj e, rolę również schronów atomowych. Jak się wchodzi, to są takie ogromne włazy, które w razie potrzeby się zamykają, mogą tam, tam ludność, ludność chronić. No i przepiękne, przepiękne zdobienia również e, na tych, na tych stacjach. I tanio, i tanio naprawdę, żeby tutaj przyjechać, zobaczyć. Jedynie jest uciążliwe póki co, żeby się dostać. No są dwie możliwości. Ja przyleciałem tutaj ze Stambułu. Na początku z Krakowa do Stambułu, to loty miałem za siedemset złotych, a potem za dwieście euro w obie strony tutaj do Stambułu, do Rosji kupiłem te loty. Ale też jest możliwość bezpośrednio z Kaliningradu, czyli Królewca, tak? Od nas tam z Trójmiasta na przykład się dostać. I stamtąd już loty ponoć po dwieście złotych tutaj również są do Moskwy. Nie spotkałem Polaków jako tako turystów tutaj, dużo Azjatów.
No właśnie wspomniałeś o tym, że no tutaj jest czysto w Moskwie, ale wiadomo jak to w Moskwie. Są takie informacje, czy też mity, że tam gdzieś w głąb Rosji no ludzie nie mają nawet dostępu do toalet i tak dalej. Czy planujesz też um, udać się do jakichś takich biedniejszych miejscowości w głąb Rosji, już tam e, znacznie z dala, po, poza, poza samą stolicą?
Tak, to co na razie, na razie widziałem to na, na obrzeżach Moskwy, no to tutaj czegoś takiego kompletnie nie ma. Czy jest dalej? Tego ani nie potwierdzę, ani nie zaprzeczę. Póki czegoś nie zobaczę, to też nie będę powtarzał czy obalał mitów. Nie będzie to moim zadaniem. Chciałbym, ale tak mówię, kolej transsyberyjską, czyli te bardzo da- dalekie tematy zostawiam sobie na, na przyszłe wakacje. Teraz robię te, te większe miasta, ale mogę jedynie powiedzieć, co słyszałem tutaj po prostu od Rosjan. No, takie rzeczy były te czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, do tej pory są powtarzane na filmach. Natomiast Rosja też przeszła ogromną modernizację. To jest podobnie jak i u nas. U nas na wsiach, na Podlasiu trzydzieści czterdzieści lat temu dokładnie tak samo to wyglądało. Też można było znaleźć miejscowości, gdzie nie było wody, gdzie były zaniki prądu, gdzie życie wyglądało zupełnie inaczej. No teraz ponoć już to tak nie wygląda. Rosja przeszła modernizację i są to po, ponoć normalne, normalne wsie. Mam nadzieję, że mi się uda to zobaczyć i, i będę mógł wtedy w stu procentach potwierdzić taką informację.
Dobra, bo jeszcze te rozmowy twoje z e, mieszkańcami, widziałem, że wrzuciłeś w formie relacji na Instagram, a czy będą, no te relacje są jednak dwadzieścia cztery godziny i zaraz znikają. E, czy wrzucisz je gdzieś, nie wiem, na YouTube'a, czy, czy, czy może na Instagram jako post, żeby ludzie też mogli sobie zobaczyć?
E, tak, ja w ogóle wszystkie relacje, które dodaję, no to one zostaną tam jeszcze na Instagramie w przypiętej relacji, będzie cała relacja z Rosji dodana. Natomiast tobie też oczywiście przesyłam tutaj wywiady z Rosjanami, które przeprowadziłem. Pytam się właśnie, co sądzą o Polsce, także też puść widzom, <laughs> żeby, żeby posłuchali, jak to, jak to z ich ust wygląda. No jestem naprawdę bardzo w dużym szoku, ale całkowicie pozytywnie. Obawiałem się, bałem się tu przyjechać, był lekki dreszczyk emocji, zwłaszcza chyba największy dreszczyk emocji był na lotnisku, wiesz, jak przyleciałem tutaj, yy, wysiadłem z samolotu, poszedłem do odprawy, zatrzymali mój paszport i proszę czekać, mówię, oho, no to teraz przerypane. Rozmowa z oficerem, pewnie deport, no, no wiesz, już w głowie to się problem za problemem mnoży oczywiście. Yy, Natomiast zawołał mnie oficer takim, no, bardzo słabym angielskim, zapytał się, czemu, no to mówię turystycznie, na ile dni, czy mam hotel, zapytał się, czy mam odpowiednią ilość pieniędzy na pobyt, yy, czy mam tu kogoś yy, i co w życiu robię. I tyle. Trwało może rozmowa ze trzy cztery minutki, szybka pieczątka do paszportu, no i no już poszedłem na pociąg.
No jeszcze... Jeszcze wszystko jest możliwe, oczywiście nie życzę ci tego, ale no kto wie, dla kontentu na pewno fajnie, jakby cię tam na dwadzieścia cztery gdzieś, e, gdzieś zatrzymali, chociażbyś zobaczył, jak to jest w ich aresztach.
Dziękuję ci bardzo, <laughs> Maćku, za, za, te, za te życzenia o, o, o wyświetlenia. Jednak wolę pozostać na tym poziomie, który jest i, i uniknąć takich przygód.
Dobra, no to w takim razie tak, no my linkujemy tutaj do kanału Kamila, jeżeli tam już będzie jakaś całkowita relacja na YouTubie, no to też oczywiście podlinkujemy. No i jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, może z tych innych miast, w których Kamil właśnie będzie, no to zadawajcie je w komentarzu, to jeszcze raz możemy taki wywiadzik oczywiście zrobić. Dzięki Ci bardzo za relację.
Dziękuję ślicznie, dziękuję również Państwu i pozdrawiam i spokojnej zimy.